Cześć! Jak to napiszę, gdzie jestem na tym kadrze, to dostaję serduszko w komentarzach. Z tej strony Gabor, a to jest kolejny film z S C P Containment Breach Ultimate Edition Reborn, moi kochani. Tak, skończyliśmy poprzedni film w takim dosyć nietypowym miejscu, ponieważ goni nas podmiot S C P sto sześć. Trzeba jakoś z tego wszystkiego wybrnąć. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to zapraszam jakiś czas temu, chyba dwa tygodnie z waszej perspektywy się pojawił. Polecam sobie obczaić, bo był nawet w porządku. Był fajny odcinek. Dobra, jestem tutaj. Tu jest nasz potężny obiekt. To skoro on tu jest, to może szybciutko sobie przeszukajmy to miejsce. Czy tu jest coś może wartościowego? Snawa może jednego wezmę. A nie, mam już jednego. To niepotrzebny mi drugi. Dokument też mi jest niepotrzebny. Baterię wezmę. Radio jest mi potrzebne. O, to jest to na dokumenty, ale to ja nie chcę zbierać dokumentów. S N A V kolejny i bateria. Mam wszystko ten poładowane? Jeszcze mogę sobie wymienić po bateryjce. Te, przestał mnie gonić? Nie, przestał mnie gonić, ale fajnie. Kurczaki pieczone, dobra. Ostatnio się tutaj dostaliśmy i mnie to bardzo ucieszyło, ponieważ jest tutaj dużo rzeczy do zrobienia w tym miejscu. A mianowicie znaleźliśmy ulepszarkę, co z góry nam pozwoli na zrobienie kilku śmiesznych rzeczy. Na przykład, no może nie tego, ale na przykład możemy sobie ulepszyć w niej kartę. No może były jakieś zmiany w ulepszaniu. O, i apteczkę dostaniemy, no to mam slota akurat na apteczkę. Dokumentu nas nie obchodzi. Dobra, no to co, bawimy się w ulepszanie. Wasz ulubiony proces. Dobrze, to może ulepszymy sobie może na początku gaz maskę na Very Fine. O ile dobrze pamiętam, to wszystkie rzeczy typu takie przedmiotowe się ulepszało zawsze na Very Fine. Lecimy. Fajnie, że ta sto sześć odpuściła, bo się nie muszę się z nią jakkolwiek biegać, kurde, i unikać jej. Czemu ulepszarka pierdzi? Co jest, ty? Dobra. Bierzmy sobie, czy zobaczymy, czy ona się ulepszyła. A, no, mam brief, dobra, mam ulepszony sprint, gazmaskę mamy ulepszoną. To tak wiecie, tak o sobie ją wziąłem, żeby była. Czy ja jej będę używać, to ja nie wiem. Dobra. Czas na noktowizję. Noktowizję się chyba daje na very fine. Ja chcę, żeby pokazywała S C P-ki, a na fajnie chcę, żeby była bez końca baterii. Albo na very fine jest bez końca baterii, nie wiem, zobaczę. W każdym razie wiem, że trzeba ją ulepszyć. Teraz tak, na very fine jest niebieska noktowizja i ona mi pokazuje S C P-ków, tak? Human, no to jest martwy human, S C P sto siedemdziesiąt trzy. To jest spoko, ale bardzo szybko schodzi bateria. Pytanie, czy ja chcę faktycznie mieć... O, S C P sto siedemdziesiąt trzy oddala. Nie wiem, kurczę, czy brać taką noktowizję, która pokazuje mi przeciwników, czy która jest bez końca baterii. Chyba wezmę sobie bez końca baterii, wiecie, loadniemy sobie i damy ją sobie na fajne. Bo ta niebieska jest spoko, tylko w, tak w praktyce ta wiedza, gdzie są te S C P-ki, nic mi nie da. Więc dajmy, zróbmy sobie czerwoną noktowizję, która pozwoli mi już nigdy nie, nie, nie dawać do środka baterii, co jest w sumie fajną sprawą, bo nie muszę ich marnować w ekwipunku, a sloty będą na wagę złota swego czasu. Czerwona noktowizja, nie potrzebuje baterii i działa. Super, to sobie ją ściągnijmy może. I tak, teraz tak, zajmijmy się może S N A V-em, ponieważ S N A V można zmienić do S N A V Ultimate na Very Fine, o ile dobrze pamiętam, F pięć. Czy coś jeszcze mamy lepsze? No, możemy sobie apteczkę ulepszyć, to już sobie mamy, to możemy wyrzucić, bo te baterie już nam są całkowicie niepotrzebne. Gazmaskę mamy ulepszoną, rączka niech co tu będzie. Dobra, oj, zapisałem, ale się ulepszył, dobra. No, poza tym S N A V tam będzie pokazywał S C P-ków. W ogóle ekran jest troszeczkę ciemniejszy, jak się ma S N A V w ręce. Dobra, czas w takim razie na apteczkę. Apteczkę nie pamiętam, czy się dawało na Very Fine, czy na Fine. Damy sobie na Very Fine. Powinna wejść taka mniejsza apteczka, którą się szybciej używa, ile się nie mylę. Ponadto no, będziemy się z kartą bawić, ale karta Jako chyba jedyna ma szansę na niepowodzenie. Pokaż mi. O nie, Strange Battle. Poczekaj, czy to mnie tak, to mnie do łzowego wybierze. Nie, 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 to jednak na fine się daje. Jednak apteczkę się daje na fine, bo na very fine daje mi Strange Battle, a ja do łzowego nie chcę już po raz pięćdziesiąty w tej grze, kurde, iść. Prawda. To jest spoko ten wymiar łzowy, wszystko fajnie, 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 ale no troszeczkę już człowiek może mieć dość. Dobrze, mamy mniejszą, lepszą apteczkę. Super, no to pozostała nam karta do ulepszenia. Teraz pytanie, czy kartę na fine, czy na very fine? Chyba na fine, bo o ile się nie mylę, tutaj tylko maksymalnie można uzyskać trójkę, ponieważ czwórkę się dostaje u plagi, a piątkę się dostaje u, u sto sześć. A tutaj maksymalnie trójka, bo później będą nam same mastercardy wychodzić. Jest trójka, pięknie, mamy cały ekwipunek wykonany, piękna sprawa, pochodzimy sobie troszkę z noktowizją, żeby was pomęczyć na odcinku, ale na przykład nie męczący dla was fakt jest tego, iż nagrywam to na streamie Twitch T V slash gaborowaty, linka standardowo w opisie, jeżeli chcecie widzieć odcinki przedpremierowo, to zapraszam serdecznie. Jest sobie mrugacz, był przynajmniej przez jakiś czas. Teraz tak, tu jest Surveillance Room. Jeżeli się nie mylę, Surveillance Room to jest coś, czego potrzebujemy, ponieważ tam jest, tak, tu jest lockdown, który trzeba sobie zamknąć i tu, o ile się nie mylę, spotkamy się z takim jednym jegomościem, z którym wolałbym się nie spotykać, ale no niestety gra mnie do tego zmusi. Dobrze, plaga robi tam fikołki, teraz tak, checkpoint, lockdown sobie dajemy na off i heavy, a jest, mamy zerwaną, dobra. Plagusku, on do mnie idzie, trzeba będzie go wyminąć. Tutaj kliki tego nie pasują, już kartą go nie zamknę. Dobra, jest tam frędzel. No, podejdź do mnie. Wokół tego stołu się pobawimy. Dobra, zdejmijmy sobie noktowizję i wiecie co? Kurde, przerwało mi zdejmowanie noktowizji. Dobra, załóżmy sobie tego, gasmaskę, żeby łatwiej nam się uciekało. No dobra, no chodź tędy, tędy, tędy się pobawmy. Tędy. No, możesz się nie psuć na... Zostaw te krzesło! No. Jezu! No, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Kurde, postać mi łapie zadyszkę, jak biegam. Biały ekran mi się robi. Dobra, weźmy sobie S N A W A. sto siedemdziesiąt trzy to gdzieś tu jest. Dobra, poczekajmy sobie, save'ika sobie zróbmy. Wejdźmy tutaj z maską, bo tu się może maska przydać. Dobra, chyba udało nam się. Tu ostatnio przechodziliśmy, kurde, w panice, nie wiem, czy pamiętacie. Tutaj ostatnio była panika gaming, ponieważ było tutaj dosyć dużo podmiotów, z którymi bezpośredniej styczności nie chciałbym mieć. Ale teraz już chyba nie ma, zejdźmy sobie niżej. Są tutaj martwe naukowcy. Wiecie co? Portfel sobie weźmy, bo do portfela możemy dać kartę, a, a kartę zawsze będziemy potrzebować, więc po prostu mamy takie ułatwienie. To można niby wziąć na dokumenty, ale szanujmy się dokumenty. Ty, bo on tu idzie. Ty, bo on jakoś szybko biega. Ty, Adidasy ubrałeś? Wejdzie tu? Oj, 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 dobra, dobra. Dobra, Light Testing Chamber to już byliśmy. Dobra. To co? No to skoro zdjęliśmy checkpointa, to możemy z czystym sumieniem iść do heavy. Kurczaki pieczone raczej nic nas tu nie trzyma. Poulepszaliśmy bardzo dużo rzeczy. Mamy lepszą kartę, co prawda. Możemy może to wykorzystać w jakimś takim bezpośrednim rozwiązaniu. Na przykład wejście tutaj, tu jest tak. Kluczyk, no wezmę, on się przyda w przyszłości. Kluczyk chyba mogę... Tak, o Jezu, ale cudne, że kluczyk mogę dać do tego. Ty, nie zesraj się. Jezu, jeszcze Łazarz. O jodupia. Ty, bo jest katanokastrofa. I tu jest spawn mój. To wiecie co? Wyrolujemy ich, znaczy zrobimy sobie save'a i pobawimy się troszeczkę w rolowanko. A gdzie drugi? Jezu, jest tam, oczy mu się świecą. Dobra, chyba wiecie co? Chyba slalomem le lecimy.
Kurde, ale slalomem polecone. Czy tu jest coś wartego uwagi? Tu nie ma nic. Tu jest pierścień. Oj, chyba już nie wyroluję go. Nie, nie wyroluję. Czy ja potrzebuję pierścień, widzowie? Pierścień chyba mogę dać do portfela, więc by się przydał. Dobra, ale to... Bo nie pamiętałem, jakie tam są S C P-ki. Dobra, to on znowu znikł?
Pozdrowisz na odcinku.
Dobrze. X Jasiu, pozdrawiam cię i specjalnie nie wytnę z tego odcinka. Bo ja zawsze wycinam donaty z filmów, żeby był już na YouTube, a twojego donate'a nie wytnę. Taki będę, bo ładnie poprosiłeś, a zawsze wycinam. <laughs> Dobra, bo mamy dwóch frędzlów do wyrolowania, więc może posłużmy się większym troszeczkę pomieszczeniem w postaci tego. Kurde, gość naprawdę szybko chodzi. A gdzie drugi? Nie chcę sejwować. O, ale ty! Możesz! Ty, gość jest biurko odporny! A. Lecimy dalej, kurde, bo tu te frędzle są. Dobra, szybciutka rura. A więc tak, przygotujemy sobie kartę. Podchodzimy tutaj na prędkości. Bierzemy pierścionek, wychodzimy stąd. Mamy frędzla jednego bliżej troszeczkę. Otwieramy te tutaj miejsce, żeby się szybko ulotnić. Sejwujemy, bo jest to na tyle bezpieczna pozycja. Ty, ja nie mogę pierścionka dać tutaj. Po co ja tu przyszedłem? Dobra, damy radę go minąć? Damy, dobra. Kurde, po co mi ten pierścionek w takim razie? No to jest całkowicie bezużyteczny. Kurde, mamy problem. A! Ty, jaki jestem potężny. Wyrolowałem go, ale drzwi są zamknięte. Czy uda mi się uciec? Uda mi się uciec, dobra. Kurde, no nie wiem, będę nosić ten pierścionek, bo go, go chyba nie możemy ulepszyć, co nie? Save'ik, Breivik. Ajajaj, nie pykło. Kurczę, nie wiem, czy jest tam sens wchodzenia.
O i zostawisz donatę na odpla.
Tak, tak, będzie, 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 będzie. Taki będę, że ten odcinek będzie z donatami. Bo jest pewien problem, nawet dwa duże problemy. Znowu robimy metodę na duży pokój. Ty, Frędzlu, może przestań, kurde, być frajerem. I ty, Frędzlu, przestań, kurde, nie bugować się na krzesłu. Jak wchodzisz w biurko, to przynajmniej przy nim zostań, a nie, że jest niematerialne. Rura. Jeszcze wam zamknę drzwi, taki będę. Sprawdźmy, co jest tutaj. Tu był kluczyk. A, i chyba encyklopedia chorób powszechnych, o ile się nie mylę. Tak, no to encyklopedię nie potrzebujemy. Kurczę, nie wiem, czy trzymać ten pierścionek. Będę z wami szczery, no nie mam pojęcia. Siema. Ogólnie to też nie będzie się sto sześć podziała. Uznajmy, że średnio mnie to obchodzi. Dobra, tu jest pętelka. Pętelka mnie nie interesuje. Nie wiem, czy trzymać. Nie mam pojęcia. To mamy, to mamy. Nie wiem, co z tym pierścionkiem. Z jednej strony na plagę może się kiedyś przy, przydać, z drugiej strony nie wiem. Twórzmy sobie to, tą nieskończoną kompozycję. To jest tak... A nie, tu jest rączka druga. To nie, to nieskończona kompozycja jest potrzebna. Tak, bo tam była rączka druga, co nie? To zgarnijmy drugą rączkę. Ty, bo tu plaga idzie. Ty, bo może być problem. Ty, a na plagę działa nieskończona kompozycja? Ty, mordo, sprawdźmy. Plagus? Plagus, chcę sprawdzić, czy na ciebie działa. Mordo, mordzia. Oż ty w dupę, tam jest jeszcze zamknięte. Idziemy, robimy testa, normalnie testy dla widzów. Działa? No kurde, no możemy cię tu czystym sumieniem wpakować, czy nie możemy? Oj, oj, oj. Ty, nie działa na niego, oszukujesz, oszukujesz, no nie. On oszukuje, no on jest na cheatach przecież, no. Nie, nie bawimy się tak, dobra, wchodzimy szybciutko i zgarniamy rączkę. Jaki cheater niefajny. Patrzcie, co za typ w ogóle. Gość oszukuje. Oszczędzajmy może sprint. Albo załóżmy sobie maskę. Maska się przyda w tej sytuacji. Jezu, mogę wyjść czystym sumieniem, czy nie mogę? Dobra, trzeba będzie go wyklepać i mieć przygotowaną kartę. No!
Jak mnie będzie trzymać to tak długo? Dobra, zaparowała. Ej, a może mi paruje maska? Może o to w tym chodzi, dobra. Jak ty to zamkłeś za sobą, plagusku, to ja nie wiem. Dobra, pozbywamy się ciebie na amen. Znaczy, no to nie jest na amen, ale na często. Patrzcie, kurde, jaka potężna synergia tu się zadziała. Założenie maski, szybkie zgarnięcie ręki, zamknięcie plagi w środku, unikanie S C P zero dwanaście, potężny zwód nad S C P zero czterdzieści dziewięć. Ten człowiek to jest po prostu mistrz gier o S C P. No mogę o siebie powiedzieć z czystym sumieniem, dać sobie taki tytuł. No kurczaki pieczone, no. Rączka kolejna zgarnięta, mamy dwie rączki już. Piękna sprawa. Dajmy sobie może rączkę obok rączki. W ten sposób to trzymajmy. Co jest w tym miejscu? Bo ja tak... A, tu był to, a tu co było? A, światełka. No to tak możemy sobie wejść do światełek, tylko tak wiecie, dla fanu, bo tutaj w praktyce nie ma nic fajnego. Także o, wiecie, że odkryłem ten S C P i mam tego achievementa zrobionego. No bo w praktyce wywalone w te światełka. Każdy dobrze zna tego S C P K. Jeżeli nie zna, to proszę się zaznajomić z poprzednim sezonem tej gry. Tam badałem wszystkie S C P ki. No nie mówcie, no przecież cię zamknąłem. Gość jeszcze w ogóle... Ty, bo on jest lepszy od czterdziestu procent graczy Wesela. Gość zamyka drzwi za sobą. Dobra, na szczęście uciekliśmy.
Cześć Gaborku, zostawisz donatę na odcinku?
No, co za ludzie po prostu.
Jeżeli tak, to dzięki kareta podkreśl.
To jak ludzie usłyszeli, że zostawiam donaty na odcinku, to zaczęli tonę donate'ów wysyłać. No i zostawię, tak jak obiecałem. Ale jeden warunek, zostawiacie lajka. Uciekamy przed tym frędzlem. Gość jest lepszy, kurde, od tylu graczy S L A, że gość zamyka drzwi za plecami, chodząc jeszcze. W ogóle to jest jakiś, nie wiem, Bóg S L A. Znaczy Bóg też gier o S C P. Przed chwilą cię zamknąłem tu, jak ty stąd wyszedłeś? Wchodzimy tu. Oj, nie wejdziemy tu z trójką, szatgę. No dobra, jak nie wejdziemy, to dupa. No i tu już chyba się zaczyna cykl potężnych checkpointów, czy nie? A nie wiem. Tak, checkpoint numer jeden. Jeszcze sprawdzimy sobie to. No Jezu, no przestań! Nie jesteś śmieszny. A, mokra podłoga, update tu był. Przepraszam, że tak błądzę i możecie powiedzieć to z poprzednim odcinkiem. Pizza daje, dobra, tu checkpoint, tak, tu checkpoint. Ale no niestety, ale tego wymaga moja praca. O, tu kluczyk, ale to do kluczyka z na tyle słabą kartą nie wejdziemy. Niestety. A kluczyk się przydałby, naprawdę. Yy, czaszka, no co, no sprawdzimy czaszkę, sprawdzimy czy nie sprawdzimy, no sprawdzimy, no. Save sobie, no sprawdzę dla was, kliknę lewy. Będę takim youtuberem, który sprawdza te S C P ki. Jakaś kartka z martwym, znaczy z lalką taką wzorowaną. Will door, will not budge. Teraz się otworzy pewnie. Sza, jakieś te hebrajskie. To jest mroczny S C P kwest. Mogłaby powstać jakaś zarąbista gierka o tym, naprawdę. O samym tym S C P-ku. Tylko ten S C P po prostu gierka o tym. To jest tak dobre. Siema. Koniec? Czy... Ty, ale mroczny jest. Krwawie? A, jeszcze nie skończyła się wizja. Ty, co to jest? A, to jest człowiek, dobra. Piękny S C P, naprawdę. Mroczny jak skur... Z pistoletem w ogóle, ty, ma Lugera gość. A, krwawie ogólnie. No i strzał. Ale to ogólnie nie jest śmiertelne, ponieważ nie wiem, czy wiecie, żyję w ogólnym rozłożeniu. Dobra, troszeczkę se pokrwawiłem, ale tak wygląda ten S C P. Czy coś się zmieniło? Nie wiem, dlatego save'nę, bo nie chcę tracić swojego zdrowia psychicznego na to. Wiecie, o co chodzi. Dobra, szybka rundka jeszcze tutaj, żeby w razie czego wszystko, a tu będzie tak, no to to jest jeden jeden sześć dwa, no to klasyk klasyków. Raczej się nie chcemy bawić w wyciąganie z dziurki, ani wkładanie na nich różnych rzeczy. Checkpoint, no właśnie, misio? Nie, nie wiem, czy misio, chyba nie było misio. Więc tą odnogę mam z głowy.
Jak już mamy kurczaki pieczone tą kartę, to jest łatwiej, no bo ta trójka już pozwala nam wejść w niektóre miejsca. Bez niej było o wiele ciężej, bo mieliśmy praktycznie tylko jeden pokój, do którego mogliśmy się dostać, trzeba było go po prostu znaleźć. Checkpointik, a tu co było? A, tu update czysta podłoga, a tu co? A tu kluczyk, dobra, no to... No to co, widzowie? Heavy? Bo tu nie mieliśmy nic na kartę, nie, to był update czysta podłoga. Sprawdźmy tutaj. No i kurczę, wydaje mi się, że heavy z czystym sumieniem. A, tu jeszcze była odnoga, tam był plaga, to tu jeszcze ta odnoga, bo to był w jednym miejscu był checkpoint. Tak, jeszcze sprawdźmy sobie tamten korytarz, żeby mieć tak w miarę na aktualne nasze możliwości lighta przeczyszczonego. Trzeba będzie pamiętać, trzeba się tu wrócić po kluczyk, jeżeli oczywiście seria będzie kontynuowana, ponieważ jest to tylko i wyłącznie zależne od was. Jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, wbijcie na sociale z opisu i wbijajcie na stream, ponieważ przedpremierowo możecie zobaczyć odcinek w jego oryginalnej formie, surowej tak zwanej, więc to, czy będzie kolejny odcinek, jest zależne w stu procentach od was, widzowie. Ale my nie przejmujemy się tym wszystkim, po prostu lecimy dalej. Jeżeli się uda tą serię kontynuować, to wiecie. Mamy wszystko z głowy prawie. Wiem, że gdzieś tam jeszcze była odnoga. A nie, byliśmy w tej odnodze z plagą, tam gdzie był. To było obok świata, gdzie było winda do, do jaszczurów, ale tam dalej był tylko trzy sześć dwa, tam był kot, co prawda, ale już nie będę was męczył. Trzy razy pójście do jaszczurów, kurde, w dwa odcinki, to już nie będę was męczył. Przejdźmy sobie do heavy. Nie chce mi się <laughs> pamięć, naprawdę. Może poza odcinkiem, może jak wrócimy tu. O, jak wrócimy po kluczyk, to sobie skoczymy tam. O ile będę pamiętać. Dobrze, heavy. Heavy jest mroczne. Ty, jakie zmiany graficzne się stały. Czerwono jest nawet. Zobaczymy, co nas czeka. czterysta dziewięć kryształ, dobrze pamiętam? czterysta dziewięć. Nie wiem, czy się chcę bawić z tym S C P-kiem. No bo nie mam pięćsetki, a to jest takie riski, więc póki co się w czterysta dziewięć nie bawmy. Nawet nie wiem, czy bym tam mógł zejść, no bo wiecie, kurczę. Powiem wam taką historię jeszcze tak szybciutko. Jak ja grałem pierwszy raz w Containment Breach, ja się tak bałem. Zerknijcie sobie na moją pierwszą serię sprzed czterech, trzech lat. Tam było takie zesranie, tam był taki mrok, do, jak się wchodziło do Heavy, naprawdę. Piękne czasy. A teraz już wszystko znane. Dobra, mam... Zesraj się na łeb. Dobra, wiecie co? Zmieniłem zdanie, jednak jestem gotowy na S C P czterysta dziewięć. To nie jest tak, że okoliczności mnie zmusiły, aby tam zjechać. Po prostu tak wyszło. Zobaczymy, co nas tam czeka. Pewnie tam nie wejdziemy, bo trójka raczej nam nie pozwoli. Ale do czterysta dziewięć warto mieć przygotowaną pięćsetkę. Nie sejwujmy póki co, bo to wiecie, może być niebezpiecznie. O! Iskry update! Uwaga, S C P Containment Breach Ultimate Edition Reborn. Dodali iskry z przycisku. Ja nie wyśmiewam się oczywiście pod żadnym pozorem. Czy ja tu wejdę? Raczej nie wejdę, bo to jest keter jakiś potężny, no i trójka nie da mi możliwości. To wiecie co, loadnijmy sobie, po prostu spróbujemy wyminąć tego plagusa. Ty, nie ma go. A nie, jest. Kurde, tu go raczej nie wyminę. Też go raczej nie wyminę, trzeba będzie go tam przy windach. No chodź. Uuu! Dobra, jednak jestem bogiem tej gry. Zapomniałem. Kaczuszka! F pięć.
Ty, co to? Te, włączyły się rury, a nie pojawił się mrugacz. Błądzę póki co, dobra, jak zastosujemy zasadę lewej strony, to się trzymajmy. osiem, dziewięć, pięć, a no tak, nasz oczywiście wszędobywalski. Pierwszy raz jak miałem reakcję na tego S C P K, Boże, jak ja się zesrałem. To był taki krzyk. Tu można włączyć tą kamerę, ale nie patrzcie się za długo na to. A nie, a nie, czekajcie, ja dobrze pamiętam, jak ten S C P działa. Tam kiedyś mnie coś zabiło mrocznego. Zobaczmy, czy w ogóle jest sens tutaj schodzić na dół. Idzie plaga, nie sejwuję sobie póki co. Jest sobie... O, Łazarz, dobra, tu jest noktowizja i karta trójka. Łazarz sobie idzie, dobra, załóżmy noktowizję, bo tu o ile się nie mylę wystąpi pewien... Tak, każe mi patrzeć, dobra, nie, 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 bo tu się zesram się z... Tak, postać mi żyga. To jest chyba S C P, obok którego nie można jakichś żadnych rejestratorów wideo ani obrazowych używać. Musicie sobie poczytać artykuł o nim, ale na noktowizję tak na reaguje i na kamery. No nie ma sensu tu schodzić, bo tu jest noktowizja tylko i karta, którą już mamy, więc po prostu tam nie schodźmy. Więc tak, Pepe notę, że tu jest ten S C P, możemy go sobie zostawić otwartego tak od biedy. No niech sobie będzie. I lećmy dalej. To jest entrance, do którego nie wejdziemy, bo jest checkpoint lockdown z S C P zero zero osiem. Co ta postać za dźwięki wydaje? O co chodzi? <laughs> What the fuck? Ty czemu kaszlesz, mordo? A, chyba przez wenty kaszlesz. O, yy, może, może nie? No nie, no serio, no frajer jesteś. No nie blokuj mnie tak, wariat. O. Ajajajajajajaj, nie no, w ten sposób tego nie zrobimy. No otwórz te drzwi, frędzlu. Umrę? Dobra, nie umarłem, save'ik. Misiu! Misiu narysował mi rysunek. Ty czemu? Misiu! Ucieka przed oczyma jakiś potwór. Drawing, ale fajnie. Zawsze się będę jarał. Misiem, Boże, dobra, to troszeczkę się wystraszyłem. Kolejny checkpoint lockdown. Przestań mnie gonić, frajerze. E, karta? Czemu? O nie! Jezu, coś się odwala. My póki co jesteśmy przyjacielscy, co nie? Kurde, słabo, że ich wypuściłem, już będą mi utrudniać grę do końca życia. Już sił z tymi ciosami, które oni mogą wprowadzać, czasami po prostu body blokują mnie i to wkurza. Tesla, dobra. Pepe no też, że Tesla. Ale w ogóle jakieś krzyki w tle. Teraz jeszcze komputerek. Tyle to S C P-ków jest, o kurczaki. No nie śmiał Kerson. No dobra, nie śmiał Kerson i tak był potrzebny, bo trzeba te generatory włączyć. Nie będziemy na to patrzeć zbytnio. Znaczy możemy mu na dupę popatrzeć. No, typowe. O, czy, o nie, najgorszy! Tak nienawidzę tego błędu, i tak nienawidzę tego, że potrafię wejść do tego miejsca od drugiej strony, przez co nie mogę przez nie przejść. Żałosny błąd, naprawdę. Przejdźmy sobie przez tą Teslę. Jest strasznie dużo tych... O! Się zesrałem. Dobra, nieważne. Głupia osoba wszedła na Teslę. A researcher ma napisane? Oj, zabiła mnie Tesla. Sorry, czytałem napis na koszulce. Tak, researcher. To jakiś pani naukowiec była. Było oglądać moje odcinki i byś wiedziała, jak się przechodzi przez bramę Tesli. A cóż to? zero zero osiem, no kurczę, ale strój, musimy najpierw do plagi pójść, no bo z trójką tam nic nie zdziałamy, no. Tu zepsuta winda, sadgę. O, ale to jest fajne pomieszczenie, ponieważ tu chyba mnie wypluwał jakiś S C P k, chyba w tym miejscu, chyba wypluwała mnie sto sześć tutaj, ale są tu tak, A-dropsy są i apteczka kolejna i karta trójka. No nie, no te rzeczy się nam przydadzą. A-dropsów nie mogę do portfela wsadzić, nie. Dużo tego zaopatrzenia mamy ogólnie. Podoba mi się to. A mi się postać męczy. Ty, bo ja się zachorowałem na jakieś gówno chyba. Chyba na jakąś astmę dostałem, bo tak kurde biega mi źle postać, w sensie stamina i oczy mi szybciej się kończą, to są tak podświetlone na czerwono. Powinienem cały czas w masce biegać, kurde. Bo kurde w masce to może i paruje ten ekran czasami, ale... Czekaj, czy ja zrobiłem kółko? Tak, zrobiłem kółko. No to kurczę, jak zrobiłem kółko i mamy ponownie S C P sto sześć na koniec odcinka, więc kolejny odcinek rozpoczniemy z tym potężnym S C P-kiem, jak poprzedni, jeżeli oczywiście ten wam się spodoba. Mówi do was Gabor, mam nadzieję, że podobał wam się ten film. Zapraszam na Twitch T V slash gaborowaty, ponieważ tam był nagrywany odcinek, mogliście go zobaczyć przedpremierowo. Dodatkowo wbijajcie na grupę na Facebooku, fanpage, Instagram, serwer Discord, serwer w S C P S L, kan-, główny kanał, drugi kanał. Wszystko macie w opisie. Łapkujcie, subskrybujcie. Mówi do was Gabor i do następnego, widzowie. Cześć!
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like